Cześć, witam na kanale For Alex Team. Dziś chciałbym Wam pokazać miejsce, gdzie z czasem powstanie mój nowy warsztat. Jako że zwykły garaż samochodowy okazał się za ciasny, czas przeprowadzić się z klamotami do stodoły. Tutaj miejsca mi już nie zabraknie. Oczywiście na kanale będą filmy z prac przy tym warsztacie. To oglądajcie, subskrybujcie i do następnego razu. Cześć.